Siemano ludzie, w kolejnym odcinku witam was z tego samego miejsca, bo zakończyłem odcinek tu, a zacząłem tu. Wow. Idę po trzcinę. Trzcina. Haps. Trzcina, haps. Co na mnie trapa chciał zrobić? Widzieliście? Stał tu przed wodą i gdybym nie skoczył i bym nie zauważył, to bym wpadł do wody, nie? Ale mocny. Ten. Villager trapiarz, nie? <gasps> Jest drugi golem. Tylko czekajcie. Myślę, że będzie git. Jakby ktoś pytał, skąd mam żelazny miecz i prawie żelazny set, to zobaczcie sobie poprzedni odcinek. Hejo. Uderzysz mnie stąd? Sklepałem chicksy. Zombiak? Jak się rozmawiają? Hmm, hmm, ho. Ho, ha, ho. Ho, ha, ho. Ho. Tu mam dwa H P, a jest początek odcinka. Nie zaatakował mnie ani jeden mob. Się pytam, czemu? O, mm, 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 mm. O. Zamierzam w ogóle nagrać odcinek, gdzie robię porady na ten. Porady na... Um, nie wiem, co ja mówię. Porady na y, Manhunta. Bo troszkę już o tym wiem.
Kilof. I zapalniczkę mamy. I to w sumie mamy wszystko. Co to? Co to jest? The heck? I jeszcze zrobimy... Um, tak to się robiło? Tak. Dosłownie wyszedł mi jeden chleb. Dwa. Przynajmniej dwa. Lepiej dwa niż nic. Ja ta, tak mnie wkurza to, że na Javie normalnie mogę włożyć, mógłbym włożyć ten, a tak to nie, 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 masz chłopie bedrocka, co ty chcesz. To jest trochę wkurzające bardzo. Robi się noc, a my tego nie lubimy. Przynajmniej ja. Wiecie to po ostatnim odcinku. Tak w ogóle to czytałem, to najgorzej się zrespić koło wioski, bo to bo potem podobno nie chcesz wyjść z tej wioski. Ja właśnie tak mam, że nie chcę wyjść, bo się teraz potworów obawiam. Marchewki. Ja trzydzieści pięć. To jest tak na... To są buraki. Myślałem, że też marchewki. Chciałbym. Dobra, ja idę się chować, bo tu zaraz będą potwiry. O, już są. Ha! Ha! Oj. Ojoj. Ojoj. Aha. Próbowałem trik zrobić, ale coś nie pykło. A masz. O, o. Nie trafił. Wypierniczaj! Mój dom. Karma. Chodź tu. Chodź, dawaj go. Psiu. Nie. Dobra, esz.
Coś mnie zaraz szczeli, przysięgam. Nie, nie, nope. Nie, pomocy. Ty. No mały wypierdek. Jak dobrze, że ja tu mam. Pierniczaj. Pierniczaj! Ty kwiatku! Typowy casting na TikToku. A! A pomocy! No nie! Nie! Nie, co? O Jezus Maria. Daj to. Ja. Nie gadaj, że ten znikł, ten grób. Naprawdę muszę to... O Boże. O Boziu. A to było ciężkie. Ciężkie starcie. Uff, muszę wychillować, bo jestem teraz trochę taki... Nie wiem, jak to nazwać. Ja tu zaraz będę miał każdego kwiatka. Każdego, nie? Każdego. Co brat? Co brat nawija, nie? Można ich się w sumie z nimi nawalać. Dobra. Czy mogę spać? W pobliżu są potwory. No oczywiście znowu mi znikło. Kość. Esz? Ej ty. Psst. I see the people.
Jezu, jakby co to znowu sąsiad musi wierzyć. I see dead people. Ja, wreszcie. Uff. Nie pij, wszyscy możemy żyć. Chyba, że creepery. O, koś, koś, ale mi smykro. Oj, oj. O, dawaj to. Koś, kaś, koś, koś, kaś. Żryj to. Zgniłe mięso. Ej, owieczki. I see dead. Pomogę wam. Uwolnię was od tych dziadów. Uciekajcie. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobrze, dobrze, dobrze. Popchnę cię w giat. <laughs> Ja wam, sąsiad wam tu robi A S M R, przysięgam, nie? Nie pytajcie, co ja robię. Nie pytajcie, co sąsiad robi. Bo ja sam nie wiem, co sąsiad robi. Remonty jakie. Jezus Maria, zaraz mi głowa pęknie. Taką rakietę. Ostatnio słyszałem od jakiejś dziewczyny, mi mówią tak. Wyobrażasz sobie, że czajnik jak bije parę tysięcy na swoim kanale leci do kosmosu? Ja takie, aha. No i fajnie, no i co? I co? Taki, taki mindfuck, bo nie wiem, o co tam mam.
piętnasta piętnaście, pozdro. Dobra, wiecie co? Nie wiem, jak mam to wjapować, ale chyba zrobię tak, że zakończę ten odcinek w dwanaście minut. Tam jest rakieta i odlatuje w kosmos. Ja tutaj powgrywam mody nowe, żeby mieć na przykład y, smoki. Wiem, żartuję, ale możemy mm, wgrać mody na... nie wiem na co. Nie wiem na co. Na kijactwo. Więc no. Ehm, no i w sumie tyle. Ja się z wami żegnam na tle mojego domku i pa.